Kaszubi belece. Dlaczego belece? Dlatego, że my właśnie używamy typowo głoski L w wymowie tego języka i Kaszub belek powie takie słowa: jô béł i na przykład jô wëpił. Ja byłem, ja wypiłem. Natomiast dalej na południe Kaszub, Kartuzy, Kościerzyna, ci Kaszubi w ogóle nie używają L, tylko Ł. I Kaszub przykładowo z Kartuz te same słowa powie twardą wymową. Jô béł, jô wëpił. Natomiast, drodzy Państwo, najbardziej ciekawą odmianę wymowy tego języka to mają ci Kaszubi z samego Półwyspu Helskiego, począwszy od Chałup do samego Helu. Oni ani na L, ani na Ł, tylko wszystko na Ś. Muszę Państwu powiedzieć, że mam kuzyna w Kuźnicy. Jak tak do mnie przyjechał na grilla, po czterech piwkach wypiliśmy, to ja mówię: mów do mnie powoli, żebym ja cokolwiek zrozumiał, a raptem 20 parę kilometrów różnicy. Wszystko na Ś. Ale mamy też takie bardzo miłe przeżycie, które malowniczo właśnie pokazuje, jakie piękne są te odmiany. Parę lat temu Strzelno należy nie pod gminę Władysławowo, tylko pod gminę Puck i mieliśmy zaszczyt być oddelegowani z Gminnego Ośrodka Kultury do Bukowiny Tatrzańskiej na taką przepiękną imprezę, która nazywała się Sabałowe Bajania. W zeszłym roku też była ta impreza, ale nie byliśmy. Tu mówi: Józek, mów, to ci przetłumocę. No, mówi Staszek, siedzimy przy piwku, proste zdanie. Wypiłem pięć piw i za 5 piąta poszłem na pociąg do domu. Kaszub belek użyje tej głoski L i to zdanie powie w ten sposób. Jô wëpił piãc piw, a za 5 piąté jô szedł na ban dodóm. Czyli wëpił to pięć piw, za 5 piąta na ban, na pociąg do domu. Kaszub z Kartuz nie użyje w ogóle głoski L, tylko Ł i to samo zdanie powie w ten sposób. Twardą wymową. Jô wëpił piãc piw, a za 5 piąté jachôł cugã dodóm. Już nie wëpił, tylko wëpił, nie banem, tylko cugã i dodóm. I patrzy na górala, mówi: Staszek, ale posłuchaj, jak pięknie ten kaszubski wymawiają ci rybacy z tego Półwyspu Helskiego, używając właśnie tej głoski Ś. Nam się wydaje, że oni czasami aż za dużo tego nawstawiali tych Ś. I Kaszub przykładowo, czy to z Jastarni, czy z Kuźnicy, używając tej głoski Ś, drodzy Państwo, to samo zdanie powie w ten sposób. Ejs jô wëpił piãc piw, a za 5 piątô jô szedł na bana dodóm. Ciekawa wymowa, nieprawda? Przetłumaczyć po góralsku, tak bym mógł ludziom pokazać, jaka różnica pomiędzy północą kraju a południem. Drodzy Państwo, góral jeszcze raz spojrzał na Józka i mówi: Józek, bo tego się nie da przetłumaczyć. To mi chociaż powiedz, dlaczego. Góral patrzy mu w oczy, mówi: Józek, no bo góral to nigdy po pięciu piwach nie kończy. On mówi: jak do chałupy zajdę, to czasami i ze 3 dni zejdzie. No i w Bukowinie patrzymy na wysokie partie Tatr. Mówi Józek: a gdzie ty tu pociągi puścisz? <laughs>